Hej, z tej strony rtvek, a to jest kolejny raz Five Nights at Freddy's dwa. No. Dawno Five Nights at Freddy's dwa nie było. No i nie wiem. Chciałbym to w sumie przejść. Nie to. Jeszcze nie to. Dobra, spróbuję po kolei wszystko przechodzić. Kurde, i przyjdzie Freddy. Zgadłem. Nie ma go. Się nie będę tego spodziewać, jeszcze go nie będzie. No, co ja zrobiłem właśnie? To było najbardziej zgałganiona rzecz, jaką zrobiłem właśnie. W ogóle. Teraz. Zdążyłem. To, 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 to nie było spuścione. To nie było spóźnione. Chciałbym to zrobić, proszę. Może być godzina, mogą być dwie, ale chcę to zrobić. Proszę, powiedz, że zdążyłem. Ja miałem tylko... Myślałem, że mam taką cięższą szansę, że nie zdążyłem. Tylko nie to. Nie wiem, chyba najgorzej jest, jak ci Freddy zabija. A mnie w sumie Bonnie. Chica! Przepraszam, Chica obraziłem. Ta plusz, ten pluszczyk Foxy'ego jest super. W sumie tak na niego nie zwracam uwagi, ale jest super. Freddy. Jak zwracam na niego uwagę, to wtedy wszystko się wali. Wlatuj drugajem.
Potem Freddy. Będę już na to soczyście przygotowany. Co? Co? Gdzie jest Freddy? Ja nagle Freddy jumpscare z dupy się wyjawił. Freddy? Znowu wyparowałeś? Znowu przed biurem sobie spanko zrobiłeś? Nie chcę tu z niego żartować, bo znowu przyjdzie i mnie zje. No, sorry, Freddy, przepraszam cię. To tak tylko dla beki, wie. Tak dla beki to było. Freddy, więc się nie obraź. Teraz mi nie chodzi o baterię, wtedy mi tylko bateria brakowało. Nie, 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 proszę. Nie. Już myślałem, że to zwaliłem. Ja. Ale Freddy sobie spanko zrobił u nas w biurze, więc no tak. Nie do końca dobrze, bo ja się nie czuję tutaj bezpiecznie. Pod biurkiem. Bo czemu by nie? Nikt nie zabroni mu. Go świat. Jego pizzeria, no cóż no. Ja chciałbym to zrobić. Bo mi... O, Freddy, obudziłeś się. Jak mówię, chcę to zrobić. Przyszedł, obudził się, wstał z grobu. Mamy chyba czwartą. Chyba tak mi się zdaje, że za chwilę będzie. No jest czwarta. Nie, nie! Nie. I Chica jest moim zdaniem chyba najgorsza. Nie wiem, ona tak zawsze. Jak już mam zginąć, to przychodzi Chica. Zresztą jumpscare ma taki dziwny. Niefajny. Ja chciałabym to zrobić. To może być to. Te podejście. Są słynne słowa, przed którymi się przegrywa. Naprawdę. Tak jest. Mówię wam. Zrobię to. Jak chcę to zrobić, to to zrobię.
Ja bardzo chcę to zrobić. Były dwie szanse, gdybym zginął. Nie mogę tego powtórzyć, bo to się skończy dla mnie śmiercią. Jest piąta. Bateria mi starczy. Bateria mi starczy. Baterii mi starczy. O, nie. Zrobiłem to bardzo źle. Baterii mi starczy i co? Nie starczy. Baterii mam jeszcze trzy. Więc chcę to zrobić bardzo. Chcę bardzo, proszę. Bo nie chciałbym. Nie ma Foxy'ego. Jest! O, chcę to zrobić. Brakuje mi troszeczkę czasu. Błagam. Zrobię to. Jest! Tak, zrobiłem to. Jest! W końcu. Ja, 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 nie, nie. Do następnego materiału. Cześć.